Hello! To znaczy hej, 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 z tej strony Charmander i dzisiaj jest drugi odcinek z serii jak to było? Nintendo Land, tak. Dobrze. Przejdźmy do rzeczy. Czekajcie, troszkę poprawię. O, powinno być dobrze. Przejdźmy do rzeczy. Więc tak, dzisiaj chętnie zagram w to i tak zrobię. Miałem inne plany, chciałem zagrać w Yoshi Kart, ale dobra. Więc dobrze, ja pierw powiem, o co chodzi, ponieważ możecie nie rozumieć. Wybiorę swojego Mii. No, możecie zobaczyć, jak wyglądam jako Mii. No, dosyć podobny jestem. Tak, chodzi o to. Jesteśmy ninją. Tak naprawdę nie będziemy walczyć, będziemy tylko poszczególne elementy. Ja jestem to bardzo słaby, bo nawet do trzeciego etapu nie mogę pokonać, więc zobaczycie tylko do trzeciego etapu. Dobrze. Jestem Bartek. Tutaj muszę tak zacząć. Zobaczcie. Tak muszę trzymać pilot. Aj, wy nie widzicie. Może tak bokiem. Czekajcie. Ja trochę to przestawię. O, zobaczcie. Muszę trzymać tak bokiem. Dobra, klikamy OK. OK. I trzeba rzucać tak shurikenem. O, w ten sposób. Dobra, a na telewizorze się dzieje cała akcja. Ok, powinniście wszystko wiedzieć i teraz patrzcie. Muszę celować. O, dobra. I jedziemy. Trzeba szukać takich ninjów, o właśnie takie jak ten. I w nich strzelać. Okej, trzeba troszkę się przyzwyczaić, szybciej robić. Pyk. A, trzy, trzy. A, dobra. Nie, czekaj, czekaj. Ech. Ja nie jestem w to najlepszy. Dobra, 4 hity combo. Nie, zwaliłem combo, dobra, nieważne. Traf jest, dobrze, dobrze niszczyć ninjów. Ninja gincie. Później będą jeszcze lepsze ninja. O, tak jak ten. Widzicie, on już ma swój shuriken. We mnie też można nawalać. Pyk. Ninja! Puh.
Okej, okej, tam jest trzech. Dobra. Skończony pierwszy etap. Jej. O, dwaj mi uciekli. Kurde. Szaleni. Czekajcie, nie mogę. O, jest dobra. Scena druga. Czekaj, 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 nie idź. Dobra. Ha. Nie, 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 nie. No, uciekł mi. Dwóch tylko. Nie. To na górze są. Na dachu. Dobra. O, jak zakręcił. Ładnie shuriken. O, wow, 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 ledwo. Nie, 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 dostałem raz. O, to mają te bomby. O Jezu, spadaj ode mnie. Z tymi bombami. Z czym do ludzi, panie. Nie, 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 bomba. O, dostałem. Czekaj, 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 czekaj. Dobra. Serce tam. A, dobra, dostałem już je. Zwój. A to nic nie da teraz. Trzeba go walczyć, on tak podejdzie do mnie. O, teraz! Dobrze. Nawalaj, nawalaj. Dobra. Teraz! Dobrze. Teraz! Jest! Pokonaliśmy go. Jej. Ile mi uciekło? No, dużo. Dużo mi uciekło. Dawaj, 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 lecimy. O, bonus! Czekajcie. Tak to się robiło. O nie, to nie to, to nie to. Clay bombs, ja chciałem. Nie, nie udało się. Chciałem te bomby takie. Co, pamiętacie, co rzucali? Bo mamy tak zwane zwoje. Ja to tak przynajmniej nazywam. Nazywam. O Jezu, serce straciłem. Ale mi słabo idzie, ludzie. Powiem wam. No, więc to są tak zwane bomby, które wybuchają. No wiadomo, jak te bomby wybuchają, nie? No i ogólnie to jest genialne, te bomby są, bo one tak rozwalają teren. O Jezu! Przestraszyłem się. A, to one mają dwa życia. Ach. Ile was? Ile was? Aha.
Wiecie co, zrobimy dwie gry w jednym, bo jak widzicie, nie idzie mi w tej grze. Dobra, idziemy w inną. Nie, nie, nie. Ja quituję. Dobra. Lecimy jakąś inną gierkę. Może ten już, a nie, on trwa długo. Coś takiego krótkiego. No nie ma czegoś takiego krótkiego jak Ninja. Falcon Race? Mogę to przejść. O, dobra. To jest dosyć długie, więc będzie dłuższy odcinek. No, tak, to trwało, no nie wiem, z 5 minut, 6, zaraz zobaczymy. I to będzie trwało z 10. Okej. Nie wiem, czy widzieliście dobrze. Oby tak, bo nie chcę się nagrać tego drugi raz. Dobra, muszę to trzymać tak. Ja teraz wam przybliżę, bo... O, zobaczcie, zobaczcie w ogóle, jakie to jest skomplikowane. Widzicie? Tam jest ta meta. Nie, nawet jeszcze jej nie widać. Dobra. I teraz wam troszkę przybliżę. Jak to się przybliżało? Czekajcie, coś mi tu nie pasuje. Jak się wam przybliżało? Dobra, rozumiem. A, już wiem, już wiem. Dobra, dobra. I patrzcie. Więc ogólnie to jest taka gra, w której trzeba jak najszybciej robić misję. Misję, nazwijmy to misję. I trzeba się nie wywalić. O właśnie, tak jak teraz zrobiłem. Zwolniłem troszkę, bo ja ogólnie przeszedłem już to. Tylko nie na swojej konsoli, tylko na kolegi konsoli. No kurde! Czemu? Co jest? Dobra, spokojnie troszkę. Bo ja w jednym momencie zawsze tracę jedno życie, a później mi idzie dobrze. Okej, przeszedłem to. Nie wiem, czy to powinno być osiągnięcie, czy nie. Tutaj to trzeba podmuchać do mikrofonu, ale ja znam guzik, dzięki któremu nie trzeba. A teraz po prostu trzeba trzymać oba. A właśnie, co robią te? Więc jak widzicie, tam jest R. Mamy przycisk na gamepadzie R. Jak klikniemy, właśnie takie coś się robi. Dobra, L, R. Nie zawsze się opłaca trzymać, bo czasami trzeba właśnie o, nie trzymać, żeby... To trzeba kręcić. Dobra. Wow, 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 wow. To było dobre. Okej. Nie! Trzeba było kliknąć. Trzeba było kliknąć jeszcze raz L.
O, trzeba kliknąć, żeby powrócić do checkpointa. No to było hardcore, to było hardcore. Coś mi dzisiaj nie idzie. Nie, przejdziemy to dzisiaj. No spokojnie powinniśmy przejść. Okej. O, prawie 100 sekund. Już 100 sekund. Nie mam żadnego pojęcia, jak dostać te bananki na górze. Jakiś ukryty tam jest. Nie, ja po prostu nie wiem. Nieważne. Rotate E, to to. Okej. O, dobra. To było dobre, panowie. O, to się da cheatować. To się da łatwo cheatować. Jest, udało się. Bo tam trzeba było przejść po tych platformach itp. Mi się nie chce. Bo odcinek będzie trwał bardzo długo. Przez co będzie rendering długi, update długi itp. No rozumiecie. Takie typowe sprawy youtuberów. Tego nie ogarniecie. O, dobra, przeżyłem. Pyk. I to jest ten moment. Okej. Dobra. A właśnie, tu muszę raz umrzeć. Może to jest takie, wiecie. Mus to mus. Aha, no a nie drugi raz. Serio, przegrałem. Dobra. To by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. A, mogę to wygrać. Miał z głowy i bym nie musiał tego przechodzić. Bym nie musiał tego raz przechodzić. No dobra. Ech, nie było to easy jak kocanie, ale nieważne. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mogę robić później unboxingi, bo tutaj też są takie coiny, które można robić unboxingi. Dobra. Więc ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mam nadzieję, że wam się podobało, bo ostatnio z wymową mam coś nie tak. I źle mnie słychać na filmikach. Bye!